Wyobraź sobie osobę, która już w wieku 13 lat pokazała, co znaczy prawdziwa siła i determinacja, wygrywając swój pierwszy pojedynek. Mówię tu o Miyamoto Musashim, legendarnym roninie, który nie tylko nie zaznał porażki w swoich licznych pojedynkach, ale także został twórcą szkoły dwoma mieczami, wyznaczając nowe ścieżki w sztuce walki. Musashi wyróżniał się nie tylko niezrównanymi umiejętnościami w walce, ale również głęboką filozofią życiową, która przetrwała próbę czasu. Jego 21 zasad zatytułowanych Samotna droga to esencja doświadczeń człowieka, który żył w pełnej zgodzie ze sobą, nieustannie dążąc do doskonalenia każdego aspektu swojego bytu. Zapraszam Cię, byś odkrył, jak te uniwersalne zasady mogą znaleźć odzwierciedlenie w Twoim życiu, pomagając Ci rozwijać wewnętrzną siłę, równowagę i determinację. To podróż do głębi samodoskonalenia, gdzie dyscyplina, wytrwałość i ciągła praca nad sobą prowadzą do prawdziwej mądrości. Odkrywanie tych zasad może być kluczem do przemiany Twojego życia, oferując nową perspektywę i narzędzia do osiągania celów. Niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz i jakie wyzwania przed Tobą stoją, samotna droga Musashiego może zainspirować Cię do poszukiwania własnej ścieżki doskonałości. Życzę Ci powodzenia w tej podróży, wierząc, że te zasady mogą odmienić Twoje życie. Numer 1. Nie sprzeciwiaj się prawom tego świata. W dzisiejszej rzeczywistości, która jest pełna zmiennych okoliczności i nieprzewidzianych zmian, kluczowe staje się Twoje umiejętne dostosowanie się do otaczającego Cię świata. Ta starożytna zasada, choć wywodzi się z innej epoki, zachowuje swoje głębokie znaczenie także w Twoim życiu. W praktyce oznacza to akceptację i adaptację do ciągłych zmian w Twoim otoczeniu, zarówno w sferze osobistej, jak i zawodowej. Na przykład w Twojej karierze zmieniające się technologie i trendy mogą być postrzegane jako wyzwania lub szanse. Zamiast opierać się nowym narzędziom, warto je przyjąć, ucząc się i rozwijając Twoje umiejętności. Taka postawa nie tylko zwiększa Twoją wartość na rynku pracy, ale również pozwala na osobisty rozwój i satysfakcję. W życiu osobistym ta zasada może pomóc Ci radzić sobie z nieoczekiwanymi zdarzeniami lub trudnościami. Zamiast tracić energię na sprzeciwianie się nieuniknionym zmianom, skup się na poszukiwaniu rozwiązań i możliwości, które te zmiany przynoszą. Dzięki temu możesz żyć pełniej, z większym poczuciem spokoju i akceptacji dla otaczającej cię rzeczywistości.
Numer 2. Nie polegaj na niczym. Życie jest pełne zachęt do zależności od materialnych dóbr, technologii i zewnętrznych systemów wartości. Ta zasada zachęca do budowania wewnętrznej siły i samowystarczalności. Podkreśla znaczenie niezależności, zarówno emocjonalnej, jak i materialnej, przypominając, że prawdziwa stabilność znajduje się wewnątrz nas, a nie na zewnątrz. W kontekście zawodowym to wezwanie do rozwijania różnorodnych umiejętności i wiedzy, które czynią cię niezastąpionym i wartościowym w każdych warunkach. Nie opieraj swojej zawodowej wartości tylko na jednym aspekcie czy umiejętności. Rozwijaj swoje kompetencje, aby sprostać zmiennym wyzwaniom rynku. W życiu osobistym ta zasada zachęca do budowania poczucia bezpieczeństwa i spokoju w sobie, zamiast szukać ich w posiadanych rzeczach czy w innych ludziach. Znajdź stabilność w swoich wartościach, przekonaniach i pasjach, a nie w zewnętrznych atutach czy ocenach. Niezależność, o której mówi ta zasada, nie oznacza bycia samotnikiem czy unikania relacji z innymi. Oznacza zdolność do bycia silną, samodzielną osobą, która jest w stanie współpracować i dzielić się z innymi, zachowując przy tym swoją unikalność i indywidualne wartości. Numer 3. Nie czyń sobie radości. Ta zasada może wydawać się kontrowersyjna, gdyż żyjemy w kulturze, która często promuje dążenie do szczęścia jako najwyższy cel. Jednak w głębszej interpretacji wskazuje ona na unikanie przesadnego przywiązania do chwilowych przyjemności i poszukiwanie głębszego zadowolenia i spełnienia. W życiu zawodowym zasada ta zachęca do wyjścia poza zadania, które oferują szybką satysfakcję, skupiając się raczej na pracy, która jest wartościowa i przyniesie korzyści w dłuższej perspektywie. Rozwijając swoją karierę, priorytetem staje się stały rozwój, a nie jedynie dążenie do chwilowego zadowolenia czy bezpośredniego zysku. W życiu osobistym ta zasada zachęca do refleksji nad tym, co naprawdę przynosi ci satysfakcję i spełnienie. Oznacza to czasem rezygnację z krótkotrwałych rozrywek na rzecz głębszych doświadczeń, które wnoszą prawdziwą wartość do twojego życia. Pomaga to budować bardziej autentyczne poczucie szczęścia, które nie jest uzależnione od zewnętrznych okoliczności czy chwilowych emocji. Przyjmując tę zasadę, uczysz się cenić trwałe, głębokie doświadczenia i relacje, które budują twoje poczucie spełnienia i celu, zamiast pogoń za przelotnymi chwilami przyjemności. To podejście pomaga znaleźć prawdziwą radość i zadowolenie w życiu, które są bardziej stabilne i dające większe poczucie spełnienia.
Numer 4. Myśl głębiej o sprawach świata niż o swoich własnych. Myślenie głębiej o sprawach świata niż o swoich własnych to postawa, która wzbogaca zarówno życie zawodowe, jak i osobiste. W kontekście pracy oznacza to poszerzanie horyzontów, zrozumienie wpływu własnych działań na szersze otoczenie i dążenie do realizacji celów, które służą nie tylko tobie, ale i innym. W życiu prywatnym podkreśla wartość bycia częścią społeczności, angażowania się w sprawy, które wykraczają poza indywidualne zainteresowania. To zachęta do budowania życia, w którym działasz nie tylko dla siebie, ale i dla dobra innych, co przynosi głębszą satysfakcję i sens. Takie podejście pomaga kształtować postawę otwartości, zrozumienia i odpowiedzialności, sprzyjające budowaniu bardziej pełnego i satysfakcjonującego życia, w którym własne cele harmonijnie współgrają z szerszymi wartościami. Numer 5. Nie miej pragnień przez całe życie. Żyjąc bez ciągłego dążenia do nowych pragnień, uczysz się doceniać teraźniejszość i znajdować radość w prostych, codziennych doświadczeniach. Taka postawa sprzyja rozwijaniu głębokiego zadowolenia z życia, pozwalając na ucieczkę od niekończącego się cyklu chęci posiadania więcej, co często prowadzi do frustracji i niezadowolenia. Praktykowanie tego podejścia pomaga kształtować wewnętrzną równowagę i spokój. Uczy, jak cieszyć się procesem i drogą, nie tylko końcowymi wynikami. Jest to także klucz do budowania silniejszych, bardziej autentycznych relacji, gdyż pozwala skupić się na innych, nie tylko na własnych potrzebach i chęciach. Zachowanie takiej postawy w życiu pomaga również rozwijać odporność na zewnętrzne wpływy i presję, sprzyjając zdrowszemu i bardziej świadomemu życiu. Uczy, jak być elastycznym i otwartym na zmiany, akceptując jednocześnie to, co przynosi teraźniejszość. Numer 6. Nie żałuj niczego. Przyjmowanie tej postawy życiowej zachęca do akceptacji przeszłości, uwalniając od ciężaru żalu i co za tym idzie, umożliwiając pełniejsze i bardziej świadome przeżywanie teraźniejszości. Życie bez żalu uczy odpuszczania tego, co było i skupiania się na tym, co jest i co może być. Kiedy nie żyjesz w cieniu przeszłych decyzji czy wydarzeń, otwierasz się na nowe możliwości i doświadczenia. Pozwala to na lepsze wykorzystanie każdej chwili, docenianie teraźniejszości i budowanie pozytywniejszej przyszłości bez ciągłego obciążenia. Przyjęcie tego podejścia Nie oznacza unikania odpowiedzialności za swoje działania czy ich konsekwencje. Raczej chodzi o uwalnianie się od ciągłego rozpamiętywania, co by było gdyby, i poczucia winy, które mogą przesłaniać obecną radość i szansę na wzrost. Uczy to również odporności emocjonalnej, pozwalając na konstruktywne przyswajanie lekcji z przeszłości, zamiast utrzymywania się w cyklu wyrzutów i, co gorsze, hamowania własnego rozwoju. Przyjmowanie życia, jakie jest, z wszystkimi jego doświadczeniami, pozwala na budowanie głębszej samoświadomości i autentyczności. Numer 7. Nie zazdrość innym tego, co złe lub dobre. Praktykowanie tej wskazówki pomaga rozwijać poczucie własnej wartości i samowystarczalności, uwalniając od potrzeby porównywania się z innymi. Akceptacja tego, że każdy ma swoją ścieżkę, wyzwania i sukcesy, prowadzi do większego spokoju wewnętrznego i skupienia na własnym rozwoju. Gdy nie skupiasz się na niepowodzeniach ani sukcesach innych, uczysz się doceniać własne życie i okoliczności, niezależnie od tego, jak prezentują się w porównaniu z doświadczeniami innych. To zachęca do koncentracji na osobistych celach i aspiracjach, nie zaś na rywalizacji czy dążeniu do tego, co posiada ktoś inny. Takie podejście sprzyja budowaniu autentycznych relacji, wolnych od zawiści i negatywnych emocji. Ułatwia współpracę, wzajemne wsparcie i czerpanie inspiracji z osiągnięć innych, zamiast postrzegać je jako zagrożenie dla własnej wartości. Życie bez zazdrości o to, co posiadają inni, czy to dobre, czy złe, umożliwia skoncentrowanie się na własnym postępie i szczęściu, czerpiąc radość z indywidualnej drogi i osiągnięć, a także ucząc się na każdym kroku drogi. Numer 8. Nie odczuwaj smutku przy rozstaniach. To przesłanie zachęca do akceptowania zmian i rozstań jako nieodłącznej części ludzkiego doświadczenia, promując elastyczność emocjonalną i umiejętność dostosowania się do nowych sytuacji. Chociaż rozstania mogą być źródłem bólu, oferują również możliwość rozwoju i zdobywania nowych doświadczeń. Akceptacja rozstań bez głębokiego smutku pozwala utrzymać wewnętrzny spokój i otwartość na przyszłe możliwości, jednocześnie ucząc doceniania i szanowania momentów oraz relacji, które są obecnie częścią życia. Ta postawa pomaga również w pielęgnowaniu wdzięczności za wspólnie spędzony czas, co prowadzi do bardziej świadomego i pełnego życia.
Numer 9. Nie miej pretensji do siebie lub innych. Unikanie pretensji do siebie i innych prowadzi do lepszego zrozumienia i empatii, zmniejszając negatywne emocje i promując zdrowe relacje. Kiedy rezygnujesz z osądzania i obwiniania, zarówno siebie, jak i innych, otwierasz przestrzeń na rozwój, uczenie się z doświadczeń oraz budowanie głębszych połączeń. Zamiast utrzymywać urazy, które mogą zatruwać twoje myśli i interakcje, wybierasz ścieżkę zrozumienia, akceptacji i przebaczenia, co sprzyja spokojowi wewnętrznemu i pozytywnym interakcjom. Numer 10. Nie poświęcaj się miłości. Niepoświęcanie się miłości oznacza zachowanie własnej tożsamości, wartości i niezależności, nawet będąc w głębokim związku emocjonalnym. Oznacza to, że podczas gdy miłość jest ważną częścią życia, nie powinna ona prowadzić do utraty siebie czy zaniedbania własnych potrzeb, marzeń i aspiracji. Utrzymując zdrowe granice i samorealizację, zapewnia się, że relacje są równoważne i wzmacniające, a nie ograniczające lub jednostronne. To podejście pozwala na budowanie trwałych, spełniających związków, w których obie strony szanują swoją odrębność i wspólnie rosną. Numer 11. Nie posiadaj rzeczy lubianych lub nielubianych. Unikając nadmiernego przywiązania zarówno do rzeczy lubianych, jak i nielubianych, rozwijasz zdolność do patrzenia na świat bardziej obiektywnie i spokojnie. Taka postawa pomaga w docenianiu przedmiotów i sytuacji za ich prawdziwą wartość i funkcjonalność, nie zaś za przypisywane im emocje. Dzięki temu twoje decyzje i odczucia stają się bardziej wyważone, a ty osiągasz większą harmonię wewnętrzną. Numer 12. Nie pragnij domowego ogniska. Unikając przywiązania do idei domowego ogniska, zyskujesz większą wolność w kształtowaniu swojego życia. Przyjmując taką postawę, koncentrujesz się na budowaniu poczucia bezpieczeństwa i stabilności wewnętrznej, niezależnej od określonych miejsc czy warunków. To pozwala na łatwiejsze adaptowanie się do zmian i korzystanie z życia w pełniejszy, bardziej zróżnicowany sposób, otwierając przed tobą szersze horyzonty doświadczeń. Numer 13. Najważniejsza w jedzeniu jest jego wartość odżywcza. Jedzenie powinno być przede wszystkim zdrowe i odżywcze, koncentrując się na fundamentalnej wartości pożywienia. Prosta, odżywcza dieta ma kluczowe znaczenie nie tylko dla naszego fizycznego zdrowia, ale także dla równowagi psychicznej. Zbyt skomplikowane lub wykwintne posiłki mogą prowadzić do niepożądanych zachowań, takich jak przejadanie się lub zwiększona skłonność do innych nałogów.
Dbanie o to, by nasze jedzenie było proste i odżywcze, pomaga utrzymać zdrowy styl życia, ogranicza pokusę nadmiernego konsumpcjonizmu i wspiera świadome podejście do tego, co spożywamy. Prostota w jedzeniu to krok w kierunku lepszego samopoczucia i zdrowszych nawyków. Numer 14. Nie otaczaj się starymi sprzętami. Odchodzenie od przywiązania do starych przedmiotów, zwłaszcza tych, które już nie służą swojemu celowi, może pomóc w utrzymaniu klarowności umysłu i przestrzeni życiowej. Posiadanie tylko tych rzeczy, które są użyteczne i wspierają obecne życie, sprzyja organizacji, efektywności oraz może zwiększać docenianie teraźniejszości. To zachęta do aktualizacji otoczenia w zgodzie z obecnymi potrzebami i unikania zbędnych zakłóceń, które mogą wynikać z niepotrzebnego bałaganu czy przeszłości zbyt mocno obecnej w twojej przestrzeni. Numer 15. Nie wierz we wróżby, które cię dotyczą. Zachęta do sceptycznego podejścia do wróżb i przepowiedni podkreśla wartość osobistej odpowiedzialności i zdolności do kształtowania własnego losu. Ufanie we własne decyzje i działania zamiast poleganie na zewnętrznych przewidywaniach może wzmacniać samodzielność i poczucie kontroli nad życiem. To uwalnia od niepotrzebnego niepokoju i strachu przed przyszłością, który często jest podsycony przez niepewne i niezweryfikowane informacje. Odrzucenie wróżb sprzyja racjonalnemu myśleniu i pozwala na budowanie przyszłości opartej na realnych działaniach i przemyślanych wyborach. Numer 16. Nie gromadź niepotrzebnej broni ani nie przesadzaj z treningiem. Kluczowe jest tutaj znajdowanie równowagi między byciem przygotowanym a unikaniem obsesyjnego skupiania się na militarnych aspektach. Zamiast akumulować broń czy nadmiernie trenować, ważne jest, by skoncentrować się na umiarze i praktycznym, rozsądnym podejściu do samoobrony i bezpieczeństwa. Takie podejście sprzyja zachowaniu spokoju i umiejętności adaptacji do zmieniających się okoliczności, a także pozwala utrzymać skupienie na tym, co w życiu najważniejsze. Numer 17. Akceptuj nieuchronność śmierci. To podkreśla znaczenie przyjęcia śmierci jako naturalnej części życia, nie zaś jako wydarzenia, przed którym należy nieustannie uciekać czy je zwalczać. Uświadamianie sobie, że śmierć jest nieunikniona, może pomóc w lepszym docenianiu każdego momentu życia, skupieniu się na teraźniejszości i żywieniu wdzięczności za obecne doświadczenia. Taka postawa sprzyja również głębszemu zrozumieniu życia i śmierci, co może prowadzić do wewnętrznego spokoju i harmonii.
Numer 18. Unikaj gromadzenia bogactw na starość. Ta zasada zaleca, aby nie skupiać się na gromadzeniu materialnych dóbr jako zabezpieczenia na późniejsze lata życia. Zachęca do znajdowania wartości i satysfakcji w niematerialnych aspektach egzystencji, takich jak relacje, doświadczenia i osobisty rozwój. Kładzie nacisk na życie w sposób, który promuje prostotę i skromność, pomagając utrzymać skupienie na tym, co naprawdę ważne, a unikając pułapek materializmu, które mogą odciągać od prawdziwego szczęścia i spełnienia. Numer 19. Szanuj bóstwa i buddów, ale nie opieraj na nich całkowicie swojego życia. Ta zasada zachęca do okazywania szacunku dla wyższych mocy lub duchowych tradycji, jednocześnie podkreślając znaczenie osobistej odpowiedzialności i samodzielności w życiu. Szacunek dla bóstw i buddów może być ważną częścią duchowej praktyki, ale nie powinien przesłaniać zdolności do samodzielnego myślenia oraz podejmowania decyzji. Wyznaczając sobie drogę, warto czerpać z mądrości i nauk religijnych czy duchowych, lecz kluczowe jest też rozwijanie własnej siły wewnętrznej, intuicji i zdolności do radzenia sobie z wyzwaniami. Numer 20. Poświęcaj życie, lecz nie honor. Poświęcanie życia, ale nie honoru oznacza gotowość do stawienia czoła największym wyzwaniom i nawet do poświęcenia siebie w szczytnej sprawie, ale nigdy kosztem własnych zasad i godności. Ta zasada podkreśla wartość honoru jako nieodłącznego elementu charakteru, który powinien być zachowany nawet w obliczu największych trudności. Oznacza to, że w sytuacjach wymagających poświęcenia ważne jest, aby nie przekraczać granic swoich wartości i nie zatracić się w dążeniu do celu, zachowując przy tym szacunek dla samego siebie i swoich przekonań. Numer 21. Nigdy nie rezygnuj ze swojej drogi. Pozostawanie niezłomnym w dążeniu do własnych ideałów i celów, nawet w obliczu przeciwności, jest istotą tej zasady. To wyrażenie głębokiego przekonania, że autentyczność i wierność sobie są kluczowe dla osobistego spełnienia. Podążanie za swoją drogą wymaga odwagi do stawienia czoła wyzwaniom i niezachwianego przekonania w słuszność obranego kursu. To zachęta do introspekcji i zrozumienia swojej prawdziwej natury oraz do trwania przy swoich wartościach, nawet gdy zewnętrzne okoliczności zmieniają się. W ten sposób kształtuje się życie o głębokim znaczeniu, oparte na wewnętrznej spójności i prawdzie, które prowadzą do trwałego poczucia celu i satysfakcji.
Zachęcam Cię do głębokiej refleksji nad każdą z tych zasad. Rozważ, jak mogą one rezonować z Twoim osobistym doświadczeniem i wartościami. Niech będą one przewodnikiem do wewnętrznej przemiany, inspirując do życia z większą świadomością, równowagą i autentycznością. Wdrażanie tych zasad może stać się mostem do głębszego zrozumienia siebie i świata, otwierając drogę do życia pełnego sensu i spełnienia. Pamiętaj, że to jest moja interpretacja tych zasad, a twoja może być inna i odnosić się do innych aspektów życia. Jeśli chcesz ujrzeć tęczę, musisz dzielnie przetrwać deszcz.